Co dzisiaj w planie naszego spotkania, naszej szkoły noszenia, tym razem szkoły noszenia na plecach. Temat jest bardzo ogólny i nie damy rady dzisiaj zrobić wszystkiego, powiedzieć wszystkiego i pokazać wszystkiego. O bogowie pańscy. Po prostu tego jest tak dużo, że można by cały cykl zrobić tylko i wyłącznie o noszeniu na plecach. Dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć parę najważniejszych rzeczy. Przede wszystkim, od kiedy nosimy na plecach, od kiedy można, a od kiedy zalecamy, a od kiedy realnie się nosi, bo to jest straszna rozpiętość wśród rodziców i zaraz Wam parę słów na ten temat powiem. Powiem Wam o tym, co jest charakterystycznego dla kilku najbardziej typowych wiązań na plecach, jak dobrać do nich chustę, czym się kierować, bo różne wiązania będą wymagały różnych chust i z różnymi właściwościami. Powiem co nieco o tym wiązaniu, które widzicie na mnie, a mianowicie to jest wiązanie plecaka z koszulką i jest to zdecydowanie moje najbardziej ulubione i ukochane wiązanie, które stosowaliśmy chyba najdłużej z wszystkich wiązań w ogóle, jeśli chodzi o noszenie Gabrysi, co jest, myślę, dla wielu z Was ogromnym zaskoczeniem. Dlaczego? Też parę słów zaraz na ten temat powiem. No i na pewno będę chciała Wam pokazać przede wszystkim wiązanie plecaka z moimi dwoma podstawowymi, dla mnie podstawowymi wykończeniami i wiązanie, może jak starczy mi czasu i starczy mi jeszcze wygibasów w rękach, to pokażę Wam, jak zawiązać właśnie wiązanie DH, czyli to, które mam zawiązane teraz. Ale uwaga, dzisiejsze spotkanie to nie będzie spotkanie, w którym będę instruowała Was krok po kroku, ponieważ po prostu zajęłoby to zbyt wiele czasu. Znowu podlinkuję Wam filmy instruktażowe, pokażę Wam dzisiaj są typy, jeśli chodzi o wkładanie dziecka na plecy, jakie uzależniamy od wieku dziecka. O tym wszystkim Wam dzisiaj poopowiadam, ale nie wiem, ile zdołam dzisiaj Wam pokazać, ale już na pewno obiecuję Wam, że będzie kolejna część, jeśli chodzi o wiązanie na plecach, bo tak jak mówię, będzie jeszcze naprawdę mnóstwo, mnóstwo rzeczy do powiedzenia na ten temat. Także cierpliwi bądźcie dzisiaj, trochę teorii, trochę praktyki, znowu trochę miejsca i czasu na Wasze pytania. Będę je podglądać na komputerze, bo telefon mi ich nie wyświetla. I myślę, że możemy startować.
Ja nazywam się Monika Osińska-Żabka. Mam nadzieję, że większość z Was mnie już doskonale zna, doskonale kojarzy. Prowadzę fanpage Mea Monika Osińska-Żabka. Jestem doradcą noszenia dzieci w chustach i nosidłach miękkich po szkole AND, czyli po Akademii Noszenia Dzieci. Moja praca to jest 4 lata z rodzicami i to 4 bardzo intensywne lata. I przyznam się szczerze, że te 4 lata pracy z rodzicami już de facto, to też bardzo intensywna praca z moim warsztatem. I wiele z tych rzeczy, które Wam dzisiaj pokażę odnośnie i o których Wam poopowiadam odnośnie noszenia na plecach, to jest mój autorski warsztat. Pewne rzeczy są zasłyszane, no bo skądś musiałam się tego uczyć, a pewne wypracowałam sobie sama. Między innymi bardzo ważne będzie to, od czego zacznę, czyli to, kiedy można nosić w plecaku prostym, kiedy należy nosić w plecaku prostym, a kiedy pozwala na to wiązanie. Bo to są różne aspekty. Pierwsza zasadnicza rzecz. Plecak prosty jako w swojej podstawowej konstrukcji jest wiązaniem, którego można używać od noworodka. Tak, dokładnie tak jak słyszeliście, to jest wiązanie, którego używamy od noworodka, czyli od tych pierwszych dni życia. Tylko to jest to od kiedy można. A od kiedy się nosi faktycznie i od kiedy ja zalecam nosić, to jest już różnica. W takim razie, kto nosi w ogóle dziecko od noworodka w plecaku prostym? Przede wszystkim robią to bardzo doświadczone mamy, które mają bardzo duże zaufanie do siebie, mają bardzo duże zaufanie do chusty i bardzo dobrą technikę, dlatego że wiązanie maleńkiego dziecka na plecach jest samodzielnie, bez pomocy drugiej osoby, jest nie lada sztuką. Ja na przykład z uwagi na moje ograniczenia ruchowe, bo mam problemy z ograniczeniami w barkach, miałam z tym problemy, jeśli chodzi o wiązanie takiego maleńkiego dziecka. Próbowałam, co prawda nie z moją Gabrysią, bo Gabi zaczęłam nosić już kiedy miała 3-4 miesiące, ale próbowałam zawiązać wiązanie plecaka prostego, jak Marysia była malutka, właśnie z takim miesięcznym maluszkiem i ze względu na moje ograniczenia ruchowe miałam z tym ogromny problem. Ale moja głowa na to mi pozwalała. Dlaczego? Po pierwsze dlatego, że tak jak już wspomniałam, miałam duże doświadczenie i sama bardzo wiele wcześniej nosiłam na plecach i nie miałam takiego poczucia strachu.
do tego noszenia. Po drugie, byłam już wtedy doradcą, więc i ta technika u mnie była już wypracowana w sposób metodyczny, że tak powiem. Po trzecie, wiązałam nie swoje dziecko. To też ma znaczenie. Dlaczego? Dlatego, że kiedy mama swoja, mama, maluszka wiąże swoje dziecko, to ma troszeczkę inny odbiór tego noszenia, aniżeli wiąże to ciocia, bo ja wiązałam moją siostrzenicę. Ale to nie znaczy, że mamy, które noszą na plecach, są złymi mamami czy cokolwiek. Nie, nie, po prostu inaczej odbierają. Mają większą potrzebę czucia tego dziecka z przodu i dlatego dłużej noszą z przodu. Kiedy takie doświadczone mamy tak swobodnie zaczynają nosić? Wtedy, kiedy minie już ten etap takiego przyzwyczajania się do dziecka, takiej chęci czucia go cały czas. To wtedy najczęściej mamy sięgają, to jest 2-3 miesiące, kiedy właśnie takie doświadczone mamy już swobodnie noszą w plecaku. Bo tak jak mówię, można nosić od urodzenia, ale kiedy swobodnie nosimy? Wtedy, kiedy już pewien etap funkcjonowania z dzieckiem mamy za sobą. Kiedy zatem ja zalecałabym Wam zacząć w ogóle myśleć o uczeniu się plecaka, bo to jest bardzo istotne. Myślę, że to jest najważniejsza dla Was informacja, szczególnie dla tych osób, które jeszcze nie zaczęły nosić w plecaku. Ja zwykle sugeruję poczekać, kiedy dziecko trzyma stabilnie główkę. Dlatego, że wtedy nie musimy mieć tak ogromnego panowania nad tym dzieckiem w procesie wiązania, w procesie w ogóle noszenia tego dziecka na plecach. I to jest już ten moment, kiedy dziecko jest troszeczkę sztywniejsze, stabilniejsze, nie jest wiotkie, więc to jest ten moment, kiedy ja zalecam rozpocząć myślenie w ogóle o plecaku. Natomiast kiedy faktycznie zalecam to, żebyście zaczęli nosić? Przede wszystkim, kiedy dziecko osiągnie już taką wagę, kiedy wasz kręgosłup, nazwijmy to po imieniu, po prostu już tego nie wytrzymuje. Ponieważ uważam, że dziecko 8, 9, 10 kg jest już zdecydowanie za ciężkim dzieckiem do noszenia go na dłuższych spacerach, na przykład w kieszonce, czy na przykład do intensywnych aktywności z dzieckiem z przodu, na przykład Nordic Walking, jakieś wyjścia w góry, dłuższe spacery, tak jak mówiłam. Wtedy takie 9-10 kg dziecko po prostu przeciąża nasz kręgosłup, a my musimy myśleć nie tylko o dziecku, ale musimy też myśleć o sobie.
I dlatego ja wtedy powtarzam, wtedy już jest najwyższy czas na to, żeby to dziecko na plecy przesadzić. Kolejna bardzo ważna rzecz, którą Wam jeszcze na ten temat chciałam powiedzieć, to jest to, kiedy w ogóle możecie zacząć przymierzać się do noszenia na plecach. Trochę się cofamy w czasie. Nie mówimy już o tym, że dziecko jest za ciężkie, tylko ja zawsze mówię tak, kiedy wasza głowa wam na to pozwoli. Bo konstrukcja wiązania już wiemy, że nam pozwala. Rozwój dziecka, no to jak już będzie trzymało tą główkę, już będzie w miarę sztywniejsze, stabilniejsze, mobilniejsze, to w tym momencie rozwój dziecka już też spokojnie na to pozwala. Ale pytanie, czy wasza głowa wam już na to pozwala? Czy wy już czujecie się dobrze z myślą o tym, że wasze dziecko będzie na plecach? To jest bardzo ważne pytanie. Czy wy z tym czujecie się swobodnie? Czy czujecie się z tym dobrze? Bo jeżeli przesadzenie dziecka na plecy nadal wzbudza w was strach, nadal macie poczucie, że to nie dla mnie, no to się zastanówcie, czy aby na pewno chcecie to zrobić. Bo to jest bardzo istotne. Ja Wam powiem, jak wygląda moja metodyka pracy, jeśli chodzi o nauczanie wiązania kangurka, pracę z rodzicami. Pierwsze ćwiczenie, jakie robię z rodzicem, czy jeśli jest obok mnie, to robię to ćwiczenie ja, a jeśli na przykład robimy to w postaci konsultacji online, to robi to ćwiczenie tata z mamą, która na przykład będzie się uczyła, to ja wtedy proszę o to, żeby na przykład tata, mama się pochyla troszeczkę do przodu, a tata kładzie jej dziecko na plecy i puszcza to dziecko. Kontroluje, jest cały czas blisko tego dziecka, jest cały czas skupiony na tym, żeby je asekurować, ale nie trzyma tego dziecka. To dziecko leży na plecach mamy. I to, co wtedy dzieje się w głowie tej mamy, to najczęściej jeszcze każe mamie rozłożyć ręce na boki, żeby nie miała poczucia, że chce to dziecko już złapać w tym momencie. Nie, a te ręce trzymać na boki. I mamie powiedzieć, co w tym momencie czuje. Jakie są jej emocje w tym momencie. Ja bardzo często te emocje widzę już w momencie, kiedy kładę to dziecko na plecy. I potem każę mamie złapać to dziecko lekko, tak boczkiem i zsunąć je na swoje biodro, bez chusty, bez niczego. I to, jak mama się wtedy czuje, jak te ruchy wykonuje i jak na ile <laughs> jest przy tym procesie spokojna i na ile jest opanowana, to pokazuje mi, na ile jest ona już gotowa do tego, żeby żeby to dziecko wiązać na plecach. Opowiem Wam tutaj taką anegdotę. Byłam kiedyś na konsultacji u mamy z takim niespełna 3-miesięcznym maluchem. I mama mówi, dobra, chcę się uczyć plecaka. Kieszonkę kangurka już umiem, opanowałam, chcę się nauczyć plecaka. To było jej pierwsze dziecko, w ogóle pierwsze 3 miesiące czy 2 miesiące z chustą, bo zaczynała, kiedy maluch miał niespełna miesiąc, ale już te 2 miesiące ok, ona chce plecak. Dobra. Ja mówię, spoko. Ja mówię, czy jesteś przekonana? Tak, tak, dziecko już fajnie trzymało, tak już pomału powiedzmy trzymało główkę. Ona mówi, że jest przekonana, jest zadowolona i chce nosić na plecach. Więc ja jej położyłam to maleństwo na plecach i to maleństwo zaczęło się na tych plecach ruszać. I ja mówię, dobra, ale ręce trzymasz z boku. I ona tak w tym momencie widziałam, że krew jej odpłynęła z twarzy i mówi, ale czy ty pilnujesz tego dziecka? I ja mówię, tak, ja go pilnuję. A ona mówi, wiesz, to chyba jeszcze nie jest ten moment. I ja to doskonale po niej widziałam. Ona po prostu, jej się wydawało, że da radę, że to jest to, że jej głowa jej na to pozwala. Natomiast pomiędzy wydawało się, a stanem faktycznym była jednak około kilku tygodni czasu, który trzeba było na to poświęcić. I wróciliśmy do tego wiązania i wróciliśmy do tej konsultacji za około 4-5 tygodni później i wtedy już to poszło po prostu tak o. I już wszystko było ok, już się nic nie działo. Po prostu do pewnych rzeczy trzeba dojrzeć, do pewnych rzeczy trzeba dorosnąć. I to nie tylko chodzi o wiek dziecka, ale chodzi też o świadomość siebie, dziecka, chusty jako całości. I to jest bardzo ważne. I to jest coś, co chciałabym, żebyście zapamiętali, wchodząc w ten proces noszenia dziecka na plecach, bo to jest naprawdę ogromnie, ogromnie ważne.